Witajcie, jeżeli jesteście leniem, tak jak ja, to KH Keeper Plus jest dla Was od Reef Factory. Badacie KH? No pewnie, że badacie, bo to najważniejszy parametr w akwarium, nie? A ile razy badacie? Bo tak wiecie, powinno się badać 3 razy dziennie. A badacie chociaż codziennie? Nie? Co tydzień? Co 2 tygodnie. No bo ja tak badałem co 2 tygodnie kropelkami, nie można oczywiście badać to ręcznie, ale po co? Jeżeli mamy urządzenie, które zrobi to za Was i może badać, słuchajcie, 20 razy... Przepraszam, przejęzyczyłem się. 24 razy na dobę. Nie? To była tak wielka liczba, że nie umiałem jej powtórzyć, nie? Więc po prostu kupujecie sobie to urządzenie, kalibrujecie, ustawiacie zasys z sampa czy tam z akwarium, urządzenie samo pobiera wodę do takiej menzurki szklanej jak w laboratorium, bada sobie tamtą wodę, potem tą wodę wypompowuje albo do ścieku, albo do akwarium, bo ten ściek nie jest szkodliwy, więc można spokojnie go wypompować do akwarium. Test zrobiony, dostajecie go leżąc na kanapie, patrząc jaki wynik, aha, dobra, mam za niskie KH, możecie sobie zautomatyzować, jeżeli macie pompę dozującą z Reefa, możecie sobie zautomatyzować dawkę, bo podajecie balinga, że jak wam macie za niskie KH, to ustawiacie sobie, że w tym momencie podnosimy procentowo ostatnią dawkę, na przykład o 25%. Jeżeli KH zbada nam poziom KH w naszym akwarium, a on będzie zbyt wysoki, no to też możecie ustawić akcję, że pompa automatycznie kolejną ostatnią dawkę poda zmniejszoną. Chodzi po prostu o to, żeby mieć to KH na stałym poziomie, czyli 2 w 1. Wy nie musicie nic robić poza klikaniem w telefonie, bada się samo, jeszcze mówi pompie, jak ma dozować. Fajne? Szczegóły w opisie.